Poznaj Intaxo, program do wystawiania faktur. W Intaxo masz zawsze dostęp do aktualnej informacji o sprzedaży w Twojej firmie. Możesz szybko i wygodnie wystawić i wysłać fakturę bezpośrednio z Twojego smartfona. Masz wgląd do wszystkich dokumentów sprzedażowych, które możesz drukować, wysyłać gdziekolwiek jesteś. Wbudowany podgląd wydruku pozwoli Ci sprawdzić finalny wygląd faktury przed wysłaniem. Każda faktura może zawierać kod QR, dzięki któremu Twoi kontrahenci z łatwością dokonają opłaty z mobilnej aplikacji bankowej. Dzięki statusom w dokumentach masz większą kontrolę nad finansami. Aplikacja ma możliwość tworzenia katalogu towarów i usług, z których możesz korzystać na bieżąco. Co jeszcze? Koniec z mozolnym wpisywaniem kontrahentów do bazy. Teraz wystarczy podać numer NIP klienta, a pozostałe dane zostaną pobrane z aktualnej bazy GUS. Możesz użyć jednego z wielu dostępnych szablonów faktur. Twoi klienci dostaną estetycznie wyglądające dokumenty. Pobierz aplikację z Google Play i przekonaj się, jak łatwe i szybkie może być fakturowanie.